Chcemy Livi! Chcemy Livi! Chcemy Livi! Ach, spokojnie, spokojnie, moi mili. Niedługo przyjedzie Livi. Naprawdę? To ile jeszcze mamy czekać? O, zobaczcie w lusterku, już jedzie. <laughs> I rzeczywiście jechała. Livi, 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 Livi. Dziękuję. O, ona jest taka piękna. Witam serdecznie. To ja może zaparkuję. Dobrze. Witam serdecznie. Nie na moim... Na zlocie gwiazd. Jak wiemy, ostatnie kilka dni temu byliśmy z inną gwiazdą, Andreą, ale teraz mamy największą gwiazdę w kraju. No dobrze, to zacznijmy od różnych pytań. Jesteś gotowa, Livi? Gotowa. Dobrze. To która piosenka była pierwsza? Pierwsza piosenka? Ojeju, to jest trudne pytanie. Naprawdę nie mam pojęcia. Twoja ulubiona piosenka, więc? Moja ulubiona piosenka. No oczywiście. Ulubiona piosenka, jaką nagrałam, to Mam tę moc. Aha. I podkładałaś głos Elzy w Krainie Lodu? Tak, podkładałam. No dobra. To może na koniec nam zaśpiewasz coś? Tak, ale to dopiero jak już skończymy tę całą paradę. Dobrze? No dobrze. Kolejne pytanie. Czy masz męża? Nie, niezbyt. Nie mogę na to odpowiedzieć, bo nie mam. Aha! Gwiazda bez męża. No oczywiście może tak być. Kolejne pytanie. Ej, ja chcę zadać kolejne pytanie Livi. Jeśli nie masz męża, to wyjdź za mnie. Za mnie, za mnie, za mnie! Ojeju, ale kłótnie. Proszę się nie denerwować. No właśnie. Proszę się nie denerwować.
No, Livi, kolejne pytanie. Dawaj szybko. Kiedy masz urodziny? Pierwszego... Czekaj, nie. Urodziny? O, sama już nie pamiętam, kiedy mam urodziny. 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 Pytasz mnie, kiedy mam urodziny. Dobra, odpowiem jednym zdaniem. Mogę? Oczywiście, Livi. Tylko mi powiedz szybko, kiedy masz urodziny. Dobrze? 26 czerwca. Uuu, gwiazda urodzona w wakacje. No to wyjeżdżasz gdzieś, kiedy masz urodziny? Oczywiście. Jak to gwiazda? Wyjeżdżam nawet na południe. Nie Polski. A ja byłaś kiedyś w Londynie? Czy byłam w Londynie? <laughs> To najprostsze z pytań. Oczywiście, że byłam. No, gwiazda musiała kiedyś pojechać do Londynu. Co nie? Tak. Byłam tam mile widziana. No i powiem w krótkich słowach, niezbyt mi się tam podobało. A to dlatego, że akurat wtedy była ta, w tym dniu tego koncertu właśnie zaatakowała nas ogromna Rainbow Dash i wielki Olaf, więc niezbyt się ten koncert udał. Dobra. Teraz może zagramy w grę. Dobrze. Nie wolno ci powiedzieć ani tak, ani nie. Rozumiesz? To ja ci będę zadawać pytania przez całą... Dopóki się nie zmęczę. Ja zadecyduję, kiedy będzie koniec. Dobrze? Dobrze. Dawaj. A nie, czekaj, czekaj. Nie. Inne zasady, dobrze? Dobrze. Nie wolno ci mówić innych słów, jak tak i nie. Dobrze. Czas? Gotowa? Gotowi do startu? Start! Livi. Kiedy ostatnio grałaś w tenisa? Nie, przepraszam, bo będziesz musiała innymi słowami. Czy grałaś kiedyś w tenisa? Grałam. A, skusiłaś. Punkt dla mnie. Jaka piosenka była twoją pierwszą piosenką? Przyjaźń na zawsze. Dobrze. Ja tym razem skusiłam. Oddaję ci ten punkt. Dobra, może tak się nie będziemy bawili, tylko po prostu Zaczniemy normalnie zadawać ci pytania. Ktoś ma jakieś pytanie do Livi? Nie, ty mnie kochasz! Livi, kochasz mnie? Nie mam. Nie, nie, ja nie kocham cię. Kto tam w ogóle to wołał? <laughs> No dobra. Dobra, Livi. Zadam ci kolejne pytanie. Czy to prawda, że zanim dostałaś pierwszego psa, Kukiego, pracowałaś w schronisku i byłaś dziewczyną, która uczyła się trochę źle w klasie? Prawda? Nie uczyłam się zbyt dobrze, bo to było dla mnie straszliwe szaleństwo, ale oczywiście mogę powiedzieć, że było dobrze w ogóle i mogę też śmiało mówić, że to było pierwszy raz, kiedy... A, zresztą nieważne. <laughs> Kiedy pierwszy raz zagrałaś, no wiesz, w koncercie? Pierwszy raz grałam, pierwszy koncert zagrałam w Hiszpanii, kiedy było święto duchów, Halloween. W tym roku akurat przebiorę się w Halloween za pingwina. No i zobaczymy, co tam jeszcze będzie, ale oczywiście to zależy, czy w ogóle przeżyję do 1 listopada. Tak, masz rację, moja jedna przyjaciółka ma 4 listopada. Wiesz? O, naprawdę? Tak. Tylko nie powiem jej imienia. No dobrze. Dobrze. Lecimy dalej. Czy to prawda, że bałaś się duchów? Czy się bałam duchów? Oczywiście! Przecież kiedy pierwszy raz miałam nowy pokój i nie mogłam, nie miałam już piętrowego łóżka z starszą siostrą, która teraz już nie żyje, to po prostu bałam się i co tydzień, no codziennie, musiałam, codziennie w nocy, to musiałam po prostu, no wiesz, co wiem? No musiałam po prostu No wiecie, <laughs> no musiałam po prostu tak jakby wyluzować i powiem wam szczerze, że mogę powiedzieć, że bałam się duchów i codziennie musiałam chodzić no i chować głowę pod kołdrę i pod poduszkę, bo się bałam, że przyjdą duchy i mnie zabiorą, tak jak to mówią niektórzy. Wiesz? Mama cię straszyła, co nie? Tak. No zawsze mnie straszyła duchami. No, ile jeszcze tych pytań mamy? 1500 milionów. O, <laughs> to chyba kilka dni będę musiała tam sesję prowadzić, co? Tak. A w ogóle kiedy dojedziesz do Hartlacke City? Do Hartlacke City? Kiedy dasz pierwszy koncert? Może jutro? No dobrze, skoro jutro. No, obiecałaś, że nam coś zaśpiewasz pod koniec. Ale mam jeszcze kilka pytań, tak? Tak. Dlaczego masz różowe włosy? Różowy to mój ulubiony kolor. Czemu nosisz okulary? No te, a jakie okulary? No tak się teraz na sobie masz. Wiesz, no lubię okulary. <laughs> Lubisz okulary, mówisz. Czy boisz się robotów? Tak. Dobrze. Co tam jeszcze mogę ci zadać? Co jest twoim drugim pupilem poza psem? Pingwinek. Nazwałam, to nie jest w sumie pingwinka, pingwin, tylko pingwina, samica pingwina. No i jest jeszcze malutka. I często nosi niebieską kartę i właśnie do mnie tu biegnie. O, moje maleństwo. I nazywa się Pingi. Pingi, idź już sobie do karety i jedz. <laughs> Dobrze. To co jeszcze? Mogę ci powiedzieć tak. Zatrzymam się w hotelu Grand Spal, góralski hotel. Zanim dojadę do Grand Hotelu, a to będzie za miesiąc, kiedy będę w Grand Hotelu. Nawet za 2 miesiące może, ale myślę, że za miesiąc odwiedzę Grand Hotel, bo na razie to moja trasa koncertowa jest słaba i jak na razie mogę powiedzieć tylko tak, że no nie wiem co <laughs> powiedzieć. Dobra, mogę cię śmiało pytać o zadać ci kolejne pytanie, tak? Z przyjemnością. Dobrze. Czemu tam kroczy jakiś wielki potwór? Aaaa!
Ja być zła. Koniec.